Rozważając te gorzkie żale, stają przed nami wszystkie cierpienia Chrystusa i Jego Matki. To są cierpienia opisane we wszystkich szczegółach, ale także wszystkich uczuciach. W tym drugim dniu rekolekcji parafialnych chcemy podczas tych gorzkich żali, tego rozważania, kazania pasyjnego, zrozumieć jedną wielką prawdę. Ten umęczony Jezus jest obrazem ludzkości, znaczy każdego z nas. Jezus wziął na siebie wszystkie cierpienia ludzkości, każdego człowieka, a nawet grzechu. Chociaż sam był bez grzechu, ale właśnie za to też umarł, za nasze grzechy. Chciałbym Wam zaproponować takie krótkie rozważanie o trzech rodzajach cierpienia. Trzech rodzajach cierpienia Chrystusa i naszych. Pierwszy rodzaj cierpienia to jest cierpienie fizyczne. Tego nie trzeba tłumaczyć. Żaden skrawek ciała Chrystusa nie pozostał bez rany. My także dotykani jesteśmy cierpieniami fizycznymi. Przede wszystkim oczywiście chorobami, którym często towarzyszy ból. I ból, któremu mimo naszej współczesnej wiedzy nie można zaradzić. Z cierpieniem fizycznym jest tak, że bardzo prosto jest go ofiarować. Właśnie to, o czym wiemy, że nas boli. Każde cierpienie fizyczne przeżywane z Jezusem nabiera ogromnej wartości. Tak można zbawiać przede wszystkim samego siebie i zadośćuczynić za nasze grzechy, ale także wstawiać się za światem. A my wiemy, co ten świat teraz przeżywa, ten nasz nieodległy świat, ta wojna.
Drugi rodzaj cierpienia, trudno go nazwać jednym słowem. To jest cierpienie wewnętrzne, takie ludzkie, cierpienie psychiczne. Jezus też tak cierpiał. Cierpienie wewnętrzne. To się zaczęło już wtedy, podczas męki Chrystusa, kiedy jeszcze Jezusowi nie zadano żadnej rany. Kiedy modlił się w Ogrójcu, przeżywał tę trwogę konania. On już wtedy umierał. Mistycy mówią, że wtedy całą swoją mękę przeżywał na tym kamieniu w Ogrójcu. I znakiem tego była ta spływająca krew z jego ciała w Ogrójcu. Trwoga konania oznacza potworny lęk, obawę, stan zagrożenia. Nie dziwi nas, że Syn Boży powiedział: Ojcze, jeśli to możliwe, oddal ode mnie ten kielich, bo on był taki straszny. Kiedy my przeżywamy jakiś potworny lęk i zagrożenie, możemy go przeżywać w jedności z Jezusem w Ogrójcu i zwyciężyć. Ale to nie koniec tego wewnętrznego cierpienia. Wiemy, jak się potem z Jezusem obchodzono. Się mówi o tym biciu, ale tak po ludzku przecież go lżono, opluwano, czyli upokarzano. Wyśmiewano się z niego. Dzisiejsza trzecia część właśnie zaczyna się od tego cierniem ukoronowania, która była takim teatralną drwiną żołnierzy rzymskich z króla żydowskiego. Wykpiony. Ale to nie koniec. Przecież były te sądy, targanie Jezusa od Annasza do Kajfasza, do Piłata, do Heroda, kłamstwa na jego temat, sfałszowany proces, fałszywi świadkowie, a szczytem tego było postawienie zakrwawionego Jezusa w koronie cierniowej przed jego własnym ludem.
Który miał wybrać. I powiedzieli Barabasza. Odrzucony przez ludzi. Przecież my też możemy takimi się czuć. To się nazywa takie wykluczenie społeczne w takim środowisku, w wiosce, w rodzinie, w pracy. Jezus był tak naprawdę w tym wszystkim zupełnie osamotniony. I trzeci rodzaj cierpienia, to jeszcze wrócę. Właśnie wtedy, kiedy my tacy, tacy jesteśmy, odrzuceni, zdyskredytowani, podważa się naszą wartość, to kim naprawdę jesteśmy. Możemy być bardzo blisko Jezusa, jeżeli przeżywamy to zjednoczeniu z Nim. Trzeci rodzaj cierpienia, najwyższy. To jest, można powiedzieć, piekło na ziemi. Kiedy Jezus woła na krzyżu: Eloi, Eloi, lama sabachtani, czyli czemuś mnie opuścił, Boże. Dlaczego to jest najgorsze? Bo nieobecność Boga jest piekłem. Takie jest piekło. Kiedy człowiek czuje się opuszczony przez Boga, jakby nie było już łaski, pozostawiony sam sobie, to jest wtedy w ziemskim piekle. Nie ma nikogo, ani ludzi, ani Boga. Jest przybity do swojego krzyża życiowego, jak Jezus na krzyżu, i czeka go już tylko śmierć. Ale Bóg takiego człowieka ma najbliżej siebie. Właśnie wtedy, kiedy wydaje się, że tego Boga nie ma. Wtedy człowiek jest kompletnie bezsilny i bezradny i dlatego spoczywa na ramionach krzyża Chrystusowego.
Nie dziwi nas, że ten łotr, który był dokładnie tak samo ukrzyżowany jak Chrystus, wyznając wiarę w to, że z tego krzyża może pójść prosto do Królestwa Jezusa, tam poszedł. Nie dziwi nas to wielkie słowo Jezusa, niezrozumiałe rozumem, które mówi do tego przestępcy. Dzisiaj z tego piekła, można powiedzieć, krzyża, dzisiaj ze mną będziesz w raju. Widzimy więc, że to wszystko, co możemy przecierpieć na tej ziemi, jeśli mamy wiarę w Jezusa Chrystusa cierpiącego, może być wspaniałą i pewną drogą do życia wiecznego. Amen.